Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj o mądrości sobie porozmawiamy. O tej mądrości, o którą myślę, że naprawdę powinniśmy zabiegać w naszym życiu. Także jeżeli jesteś zainteresowany mądrością i tym, czy ty jesteś mądry, bo tak naprawdę to będzie pytanie tego odcinka, to oczywiście zachęcam Cię, zostań do samego końca razem ze mną i przekonaj się, cóż to dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tej mądrości. Także zachęcam Cię, zostań do końca. No i zaczynamy od tych pięknych słów, które gdzieś kiedyś znalazłam i z którymi chciałabym się z Tobą podzielić. Największą mądrością jest umieć milczeć i nie zważać na słowa, uczynki i życie innych. Największą mądrością jest umieć milczeć. No wiecie, zastanawiam się nad tymi słowami i one mi jakoś tam towarzyszą. Mówi się też zresztą, że milczenie jest złotem. No i wiecie, tak sobie czasem zastanawiam się nad tym złotem, ile tego złota jest we mnie, ile jestem w stanie dać milczenia drugiej osobie, ile jestem w stanie dać ciszy drugiej osobie, ile jestem w stanie dać mojego słuchania drugiej osobie. I muszę Wam powiedzieć, że ten bilans no, nie jest najlepszy. Niestety, tego milczenia jest w moim życiu, uważam, zdecydowanie za mało. Zdecydowanie za mało jest takiego naprawdę bycia od początku do końca na 100% z drugim człowiekiem, wczuwania się w to, jakie są jego potrzeby, jakie są jego trudności, wysłuchania go tak do końca, naprawdę od początku do końca.
Czasem muszę właśnie się, kiedy się łapę na tym, że czegoś tam nie jestem w stanie wysłuchać do samego końca, to muszę właśnie w takich momentach popracować trochę nad sobą, trochę się zatrzymać, trochę spróbować bardziej słuchać, być bardziej osobą milczącą. My bardzo często mamy tak, że kiedy na przykład słyszymy coś od drugiej osoby, druga osoba opowiada nam jakąś historię. Załóżmy, że poszła do parku i spotkała kogoś tam z psem i ten pies coś tam zrobił. No i właśnie opowiada nam ta osoba tą historię, a my z tyłu głowy już mamy swoją historię. My się nie skupiamy na tym, co chce nam opowiedzieć naprawdę ta druga osoba, tylko my mamy swoją historię, także związaną z pieskiem. Że kiedy to my byliśmy w parku i kiedy to my spotkaliśmy jakiegoś tam pieska, no to on zrobił to i to i to i tamto. Tak to jest w większości naszych przypadków. Tak to jest, bo w taki sposób automatycznie jakby nam się pojawiają odpowiedzi w naszej głowie, podpowiedzi, jak zareagować, co powiedzieć i tak naprawdę te nasze podpowiedzi w nas samych kierują nas właśnie na nas samych. No dobrze, dobrze, ty już powiedziałeś o sobie, to teraz skupmy się na mnie. Takie działanie powoduje, że tak naprawdę nie milczymy, bo to, że nic nie mówimy, wcale nie znaczy, że milczymy. To, że ja nic nie mówię, starając się słuchać drugiej osoby, to wcale nie znaczy, że milczę, bo równie dobrze mogę prowadzić ze sobą dyskusję w głowie. Ja w głowie mogę sobie zastanawiać się, co też tamta osoba, a u mnie to było tak i tak, i sobie właśnie tworzyć ten dialog taki wewnętrzny, prowadzić sama ze sobą. Dzisiaj zachęcam siebie i Ciebie do tego, żebyśmy starali się więcej milczeć. Na tym polega mądrość. Największą mądrością jest umieć milczeć. No właśnie. Wskazywałoby to też na jeszcze jedną rzecz, że kiedy nie milczę, no nie jestem człowiekiem mądrym. Także zachęcam Cię dzisiaj do mądrości, mądrości w Twoim życiu, mądrości skupiania się na drugiej osobie, mądrości wsłuchania się, ale tak naprawdę wsłuchania się w to, co mówi do nas druga osoba. Zostawienia, może zrezygnowania trochę z tego wszystkiego, co dzieje się w moim środku, z czym ja bym się chciała podzielić i co jest dla mnie bardzo ważne, na rzecz drugiego człowieka.
Trudne to zadanie jest, tak mi się przynajmniej wydaje. Dla mnie jest ono trudne, ale mimo wszystko będę się starała właśnie dziś być mądrzejsza niż byłam wczoraj. Będę się starała dziś więcej milczeć, nie mówiąc nic i nie mówiąc nic też w środku tutaj w głowie, tylko rzeczywiście będę dzisiaj chciała więcej skupić się na drugiej osobie niż na sobie. Zobaczymy, jakie to efekty przyniesie. To wszystko w tym odcinku. Życzę Wam dobrego dnia, dużo uśmiechu, dużo mądrości i milczenia i bycia dla drugiego człowieka. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Kospin.